Hej, witajcie, to ja Pusheen Pusheen i testuję taką kostkę, która jak się wrzuci do wody, to działa. Ma tu czujniczki, jak się przyłoży, to świeci, ale na palce to nie działa. Jedynie jak się postaracie. No i wiecie co? Zaczynamy. Gaszę światełko. I wrzucam kostkę. Tu jest. Nie widać za bardzo i widzicie, jak to wygląda? I można normalnie pić. Mm. Dobre. Że to nie schładza jakoś napoju, ale jakby był jakiś napój taki ciepły, to no troszeczkę by to schłodził, bo to nie schładza. No nie przez te kamyczki w środku, bo tu są. Bo te czujniczki teraz czekajcie. Czekajcie chwilę. O, bo coś nie tak było z tym. Baterie tam nie łączyły dobrze. I, i jak widzicie, oceniam ten gadżet. No, nocny, no, hmm, siedem na dziesięć. I jak widzicie, to działa. I żegnamy się już. Wiem, że tak krótko trwa, ale to jest mały gadżet. Pokażę wam później taką fotoramkę. Pa!